Zdecydowaliśmy się na współpracę z Dodo Knitter, dlatego że łączą nas wspólne ideały. Oprócz tego, że zarówno Dodo, jak i grupa Globaleco ceni sobie ekologię, zauważyliśmy również podobieństwa na polu bezobsługowego ogrzewania budynku, źródeł, które nie tylko pozwalają nam wykorzystać aspekty ekologiczne, ale również ekonomiczne, tak? Czyli nie tylko oszczędzamy, ale również dbamy o ekologię, co jest takim łączeniem potencjałów urządzeń i usług, które właśnie zaoferowaliśmy Dodo i udało nam się tutaj podjąć współpracę na tym polu. Jeżeli chodzi o rozwiązania techniczne, które tutaj zastosowaliśmy, to jak widać jesteśmy w lesie, więc teren specyficzny, szczególnie dla instalacji fotowoltaicznej. Zdecydowaliśmy się na falownik SolarEdge z pełną optymalizacją pracy wszystkich modułów fotowoltaicznych, dzięki czemu będziemy w stanie uniknąć niekorzystnego wpływu zacienienia na pracę poszczególnych modułów. Pozwoli to na maksymalizację uzysków w tej instalacji. Jeżeli chodzi o źródło ciepła, które zasilać będzie ten budynek, tutaj głównie wzięliśmy pod uwagę sezonowy charakter tego obiektu i zdecydowaliśmy się na ogrzewanie przy wykorzystaniu pompy ciepła typu powietrze-powietrze z funkcją również chłodzenia naszego obiektu. Tak? Więc tak naprawdę mamy klimatyzator, który zimą pozwoli nam to pomieszczenie ogrzać. Tutaj kubatura jest niewielka, bo jest to budynek o powierzchni użytkowej trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, a w gorących dniach latem będzie w stanie obniżyć temperaturę w budynku. Dodatkowo dużym plusem i tym, na co mocno zwracała uwagę Dodo przy wyborze komponentów instalacji, jest to, że wszystkie urządzenia będą zarządzane zdalnie przy pomocy smartfona z dowolnego miejsca na świecie. Jako że mówimy tutaj o inwestorze, który z zawodu jest podróżnikiem, można tak to, tak to ładnie ująć, to wydaje się ten wybór bardzo logiczny i odpowiedni.
Zastosowaliśmy system do montażu fotowoltaiki na dachu skośnym pokrytym blachodachówką. System jest aluminiowy, co nadmiernie nie obciąża konstrukcji dachowej, która uprzednio została sprawdzona pod kątem wytrzymałości. Dobraliśmy tak uchwyty montażowe, żeby dach był przede wszystkim szczelny po naszym montażu. Śruby dwugwintowe, których użyliśmy, posiadają uszczelkę E P D M, która daje nam taką pewność. System został wykonany dokrokwiowo.
E, Gdy zdecydowałam się na budowę domu, byłam pewna, że chciałabym zamontować na dachu panele fotowoltaiczne, ale trochę bałam się tego, że jednak to zacienienie i ta działka, która jest zalesiona, na to nie pozwoli. Ale skontaktowałam się z, z globaleco. Jest to firma, która ma swoje biuro również w Brusach moich rodzinnych i pracują tutaj moi znajomi, więc było to dla mnie bardzo istotne i <laughs> mogłam im w tej kwestii zaufać. I się dowiedziałam, że taki, em, taki montaż jest, jest możliwy i będzie to działać, będzie to wydajne i działamy w tym momencie. I dla mnie najważniejsze przy budowie domu jest właśnie ekologia i ekonomia. Em, mam też taki tryb życia bardzo podróżniczy, czyli większość roku spędzam jednak poza Polską i dla mnie na przykład bardzo ważne jest to, żebym mogła grzać w domu zdalnie, czyli będzie to sterowanie przez Wi-Fi. Nawet z Afryki będę mogła nagrzać w swoim domu.